Dzień dobry, witam Cię serdecznie. Skoro oglądasz ten film, to znaczy, że tak jak ja jesteś rodzicem dziecka autystycznego, bądź masz osobę z tym zaburzeniem w bliskiej rodzinie, wśród przyjaciół. Ja znam temat zarówno zawodowo, ponieważ jestem pedagogiem specjalnym i pracowałam kilka lat, wspierając te dzieci w podstawówce, ale dopiero moja osobista historia, mój osobisty syn pokazał mi temat od podszewki, pokazał mi, jak wiele wysiłku kosztuje wychowanie takiego dziecka, ile spoczywa na rodzicu w domu. Dlatego zrezygnowałam z pracy etatowej po to, żeby w pierwszej kolejności z największą mocą pomóc swojemu dziecku. Został posłany do przedszkola terapeutycznego, ma terapię, pracuje również z nim w domu. Efekty mamy, natomiast nie są to efekty zadowalające. Zaczęłam się w pewnym momencie martwić. Półtora roku temu moje dziecko jeszcze w ogóle nie mówiło, nie patrzyło w oczy, nie mówiło mamo, tato, daj, nie wyrażało podstawowych potrzeb, nie sygnalizowało, że mu się chce siku, kupę. Po prostu nie komunikował się w sposób werbalny w żaden sposób. Ten rok terapii dał nam to, że mowa się pojawiła, natomiast ta mowa jest bierna, czyli powtarzanie po dorosłym, echolalia, nazywanie przedmiotów jak najbardziej, policzy, rozpozna kolory, ale nie, nie używa mowy w sposób czynny do komunikowania swoich potrzeb. Zaczęliśmy szukać rozwiązań. Nie wchodziły w grę żadne suplementy, ponieważ dziecko wyczuje wszystko w jedzeniu, w piciu, ma wybiórczość, więc też mam mało e, okazji do tego, żeby jakiekolwiek suplementy ukryć w jedzeniu, więc musieliśmy postawić na coś innego. I przyszło miesiąc temu do mnie rozwiązanie. E, Przyjaciel zadzwonił do mnie i zaproponował mi próbę z plastrami, które, w których ukryta jest technologia stymulująca komórki macierzyste. Ta forma była dla mnie akceptowalna, ponieważ zostałam zapewniona i sama potem znalazłam takie informacje, że plastry te nie używają żadnych substancji ani leków, więc jest to czysta fizyka. Po otrzymaniu plastrów podjęliśmy natychmiast próbę. Zaczęliśmy w weekend, żeby dziecko widzieć cały czas, nie żeby poszedł do przedszkola, tylko żebyśmy widzieli, co się z dzieckiem dzieje. W pierwszej kolejności zauważyliśmy, że zrezygnował z drzemki, miał więcej energii, bo on zawsze jest zmęczony po południu i idzie spać. Miał bardzo dobry humor, bardzo chętnie się bawił. Drugiego dnia e, zauważyliśmy, że dużo wyraźniej mówi, bo opóźnienie rozwoju mowy zazwyczaj kończy się tym, że dziecko musi być stale terapeutyzowane przez logopedę, bo mówi bardzo niewyraźnie i jest mu trudno, bo aparat mowy dopiero zaczyna z opóźnieniem.
Następnie wydłużył się znacznie kontakt wzrokowy. Trzeciego dnia, ku naszemu zdziwieniu, wstał o czwartej rano do przedszkola. Obawialiśmy, że będzie senny, ale pani w przedszkolu powiedziała, że nie, nie był senny i jaka zmiana w nim nastąpiła, że zaczął brać udział w zajęciach razem z innymi dziećmi. Trzeciego dnia wieczorem usłyszeliśmy pierwsze słowa, których nigdy do tej pory nie używał, i to były słowa użyte w kontekście. Czwartego dnia te wszystkie zmiany się utrzymały. Syn był w bardzo dobrej kondycji, bardzo dobrej humorze i o wiele lepiej zaczął wykonywać polecenia na nasze prośby. Wtedy zdecydowaliśmy z mężem, że będziemy kontynuować terapię i zdecydowaliśmy się na dłuższy okres czasu. Dlatego serdecznie Ci polecam, jeśli masz dziecko z autyzmem, nie masz nic do zaryzykowania, nie zaszkodzisz, a możesz tylko pomóc. Ta technologia jest jeszcze mało znana, więc jeśli trafiłeś na osobę, która pokazuje Ci ten film, koniecznie skorzystaj, bo naprawdę możesz wiele zyskać. My zyskaliśmy ogromny komfort psychiczny, ponieważ przyszłość na naszego syna nie kreuje się już w takich ciemnych barwach. Jest coraz lepsza współpraca. Wezwano nas nawet do przedszkola, bo zauważono duże zmiany w dziecku. W grudniu poprzedniego roku miał bardzo słabe wyniki w testach. Teraz, po miesiącu czasu, skoczył rozwojowo w testach aż o rok. Więc co masz do stracenia? Nie ryzykujesz nic, a zyskać możesz bardzo wiele. Skorzystaj z mojego doświadczenia i spróbuj pomóc swojemu dziecku. To jest rozwiązanie na miarę naszych czasów, bez męczenia dziecka, bez używania leków, chemii i godzin żmudnej terapii możesz przyspieszyć postępy. X trzydzieści dziewięć. Jeden plasterek na dwanaście godzin dziennie. Teraz mój syn przynosi mi sam, żeby mu nakleić. Więc chyba czuję, że jest mu z tym dobrze. Spróbuj, naprawdę nie pożałujesz.